Cześć, dzisiaj part, y, już ostatni, tak mi się wydaje, part szósty. No i zobaczymy, jakie to, to są tylko karty Star Wars, znalazłem jeszcze ich trochę. No to tak, to jest y, jakieś nanglat, takie jakaś połówka jakiegoś, nie wiem, kogoś tam, jakiś stwór, nie wiem, jakiś chyba to jest chyba jakiś window, nie wiem, to jest to samo, w które, który to tak, yy, taką jedną, o to, to mogę sprzedać po dwadzieścia groszy, to po trzydzieści, te inne, po trzydzieści, yy, po trzydzieści, po trzydzieści, to jest po czterdzieści, na przykład A T, nie wiem co to, Win, to jest window, to on, on będzie po sześćdziesiąt groszy, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt groszy i ten, ten jakiś kościół po czterdzieści. Jakoś tak mi się wydaje, że te są karty lepsze. Tylko ten będzie po dziesięć groszy. To by było na tyle. <clears throat> Dzięki za obejrzenie i narka. I do zobaczenia.